Po raz ostatni w styczniu tego roku witamy w Agrowiadomościach nonstop i zapraszamy do ich obejrzenia. Dziś między innymi Parlament Europejski poparł wniosek o skierowanie umowy handlowej między Unią Europejską a Mercosur do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Sejm przyjął ustawy dotyczące aktywnych rolników i zakazu sprzedaży nieruchomości Zasobu Własności Rolnej Skarbu Państwa. Eksperci podnoszą szacunki produkcji zbóż, jednocześnie odkładając w czasie podwyżki cen pszenicy czy kukurydzy. Od minus dwóch do plus trzech złotych. W takich granicach zmieniały się w ostatnim tygodniu średnie ceny wszystkich zbóż w skupach, stabilnie także w cenach żywców wieprzowego i wołowego. Parlament Europejski poparł wniosek o skierowanie umowy handlowej między Unią Europejską a krajami Mercosuru do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, aby sprawdzić zgodność porozumienia z unijnymi traktatami. Za takim rozwiązaniem głosowało trzystu trzydziestu czterech europosłów, przeciw było trzystu dwudziestu czterech. Skierowanie wniosku do T S U E oznacza, że głosowanie w sprawie ratyfikacji umowy w Parlamencie Europejskim zostanie znacznie opóźnione. Skierowanie do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej wniosków w sprawie zgodności z traktatami proponowanej umowy o partnerstwie między Unią Europejską a Mercosur oraz proponowanej umowy przejściowej oznacza, że cała procedura szczegółowej analizy obu umów i ich zgodności z traktatami rozpocznie się od nowa. Trybunał Sprawiedliwości musi ocenić, czy podpisana siedemnastego stycznia w Paragwaju umowa nie narusza podstawowych zasad i wartości, na których opiera się Unia Europejska. Proces ten zazwyczaj trwa od kilku do kilkunastu miesięcy. Jak wskazują eksperci, Komisja Europejska ma możliwość podjęcia decyzji o tymczasowym stosowaniu umowy Unia Europejska-Mercosur jeszcze przed ostateczną zgodą Parlamentu Europejskiego. Taką decyzję Komisja może podjąć po ocenie korzyści płynących z tymczasowego wdrożenia postanowień umowy. Oznaczałoby to faktyczne otwarcie rynku przed zakończeniem sporu prawnego. Ostateczną decyzję na zawarcie umowy Parlament Europejski może głosować dopiero po otrzymaniu opinii T S U E. W przypadku negatywnej opinii Trybunału umowa w aktualnym kształcie nie będzie mogła wejść w życie. Rząd przyjął zmiany w ustawie o planie strategicznym dla wspólnej polityki rolnej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci dwadzieścia siedem, przedłożone przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi. Nowe przepisy wprowadzają dobrowolne wsparcie dla rolników gospodarujących na obszarach objętych normą G A E C dwa dotyczącą ochrony torfowisk i obszarów podmokłych. Rolnicy objęci tą normą będą mogli otrzymać rekompensatę za poniesione koszty oraz utracone dochody. Wsparcie obejmuje między innymi nieprzekształcanie i niezaorywanie trwałych użytków zielonych i rezygnację z tak zwanej głębokiej orki. Projekt wprowadza również zmianę definicji trwałych użytków zielonych. Zgodnie z nowymi przepisami okres, po którym grunt orny zostaje uznany za T U S, zostanie wydłużony z pięciu do siedmiu lat. Zmiana definicji trwałych użytków zielonych daje rolnikom większą elastyczność w planowaniu produkcji i ogranicza praktykę wykonywania niepotrzebnej orki wyłącznie po to, by uniknąć zmiany klasyfikacji gruntów. Jednocześnie sprzyja ochronie gleby i lepszemu zatrzymywaniu wody, a działania ochronne mogą być koncentrowane przede wszystkim na najbardziej cennych przyrodniczo użytkach zielonych. Grunty, które już posiadają status trwałych użytków zielonych, nie utracą go automatycznie. Zmiany obejmą również ekoschemat dobrostan zwierząt. Nowe przepisy umożliwią zróżnicowanie wysokości płatności dla bydła i świń, analogicznie do rozwiązań stosowanych już w odniesieniu do innych gatunków. Pozwoli to lepiej dostosować poziom wsparcia do skali produkcji i rzeczywistych warunków prowadzenia gospodarstw. Przyjęte przez rząd rozwiązania odpowiadają na realne potrzeby gospodarstw i postulaty rolników dotyczących większej elastyczności w stosowaniu zasad wspólnej polityki rolnej. Zmiany łączą uproszczenie zasad z realnym wsparciem finansowym, tak aby ochrona środowiska i klimatu nie oznaczała dla rolników dodatkowych obciążeń, a opierała się na dobrowolnych działaniach i rekompensacie ponoszonych kosztów. Zmiany dostosowują polskie przepisy do obowiązujących regulacji Unii Europejskiej. Nowe rozwiązania mają wejść w życie piętnastego marca. Sejm przyjął dwie priorytetowe ustawy dotyczące aktywnych rolników i zakazu sprzedaży nieruchomości zasobu własności rolnej Skarbu Państwa. Ustawa Aktywny Rolnik jest odpowiedzią na postulaty zgłaszane przez rolników i organizacje rolnicze, a jej podstawowym celem jest skuteczniejsze kierunkowanie finansowego wsparcia na rolników, którzy faktycznie prowadzą działalność rolniczą i dla których działalność ta jest istotnym źródłem przychodów. Nowe przepisy ograniczą zjawisko pobierania dopłat przez właścicieli gruntów, którzy nie prowadzą działalności rolniczej i poprawią warunki gospodarowania wśród aktywnych rolników. Rozwiązania zaproponowane w ustawie mogą wejść w życie piętnastego marca wraz z pierwszym dniem składania wniosków o płatności bezpośrednie i O N W za rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Wśród kluczowych zapisów przyjętej ustawy są zmiana na bardziej obiektywne zasady weryfikacji aktywności rolniczej na podstawie ponoszonych kosztów bezpośrednich lub uzyskiwanych przychodów z działalności rolniczej, możliwość wyboru sposobu udokumentowania aktywności przez rolnika oraz szeroki katalog dokumentów potwierdzających prowadzenie działalności rolniczej, automatyczne uznanie za rolników aktywnych zawodowo między innymi spółdzielni rolniczych, grup producentów rolnych, rolników utrzymujących zwierzęta przy minimalnej obsadzie, a także beneficjentów wybranych płatności związanych z produkcją, uwzględnienie specyfiki wypasu kulturowego, istotnego zwłaszcza dla terenów górskich i ochrony krajobrazu, utworzenie rejestru rolników aktywnych zawodowo w ewidencji producentów prowadzonej przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, który będzie mógł być wykorzystywany między innymi przy przyznawaniu pomocy krajowej, rozwiązania przejściowe na dwa tysiące dwudziesty szósty rok dla małych gospodarstw, automatyczne uznanie za aktywnych rolników gospodarstw, które w dwa tysiące dwudziestym piątym otrzymały płatności bezpośrednie do równowartości tysiąca stu dwudziestu pięciu euro.
Druga z przyjętych ustaw dotyczy zakazu sprzedaży nieruchomości Zasobu Własności Rolnej Skarbu Państwa, stanowiąca jeden z priorytetowych działań rządu w zakresie ochrony polskiej ziemi. Przyjęte rozwiązania gwarantują rolnikom stabilność prowadzenia produkcji oraz bezpieczeństwo gospodarowania polską ziemią. Utrzymana forma dzierżawy chroni gospodarstwa przed nadmiernym zadłużeniem, zapewnia właściwą kontrolę nad sposobem użytkowania ziemi i stabilne wpływy do budżetu państwa. Nowe przepisy chronią także polską ziemię przed spekulacją i zapobiegają wykupowi ziemi przez podmioty, których działalność nie służy rozwojowi rolnictwa. Zwiększony w ustawie limit powierzchni nieruchomości rolnych z dwóch do pięciu hektarów, których sprzedaż będzie prowadzona bez zgody ministra rolnictwa i rozwoju wsi, pozwoli na sprawniejsze rozdysponowanie przez K O W R gruntów o niewielkiej powierzchni, a także przyspieszy proces sprzedaży nieruchomości zabudowanych obiektami wymagającymi znacznych nakładów na remonty i modernizację. Teraz ustawa trafi do dalszych prac w Senacie. Obowiązujący aktualnie zakaz sprzedaży nieruchomości rolnych kończy się trzydziestego kwietnia, co oznacza, że nowa ustawa po podpisaniu przez prezydenta wejdzie w życie z dniem trzydziestego kwietnia. Polska branża mięsna wyraźnie wzmacnia swoją pozycję eksportową. Jak informuje Stowarzyszenie Rzeźników i Wędliniarzy R P, w okresie od stycznia do października dwa tysiące dwudziestego piątego roku eksport wieprzowiny osiągnął blisko trzysta dziesięć tysięcy ton, co oznacza wzrost o dwanaście procent rok do roku. Wartość sprzedaży zagranicznej wyniosła prawie siedemset pięćdziesiąt pięć milionów euro. Głównym kierunkiem eksportu pozostaje Unia Europejska, do której trafiło ponad dwieście dwadzieścia pięć tysięcy ton mięsa, wzrost o siedem procent rok do roku, o wartości przeszło pięciuset siedemdziesięciu dwóch milionów euro. Kluczowymi odbiorcami są Czechy i Słowacja, a wyraźne wzrosty sprzedaży odnotowano także do Hiszpanii, Włoch oraz krajów bałtyckich. Coraz większe znaczenie mają rynki pozaunijne, które odpowiadają już za dwadzieścia siedem procent wolumenu eksportu. Szczególnie dynamicznie rośnie sprzedaż do Wietnamu, wzrost o czterdzieści cztery procent rok do roku. Wzrosty notowane są także między innymi w przypadku Korei, Stanów Zjednoczonych i Hongkongu, choć branża wskazuje na presję cenową i wyzwania związane z A S F. Zdaniem przedstawicieli sektora istotną rolę w ekspansji na rynkach trzecich odgrywają działania promocyjne, w tym kampania Taste Europe, która zwiększa rozpoznawalność i zaufanie do europejskich standardów jakości. Eksport pozostaje jednym z kluczowych filarów stabilizacji krajowego rynku wieprzowiny oraz wsparciem dla producentów trzody chlewnej i zakładów przetwórczych. Interwencja samorządu rolniczego w sprawie zakresu danych udostępnianych przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa na platformie Geoportal przyniosła efekt. Minister rolnictwa zlecił zmiany, w wyniku których wrażliwe informacje o gospodarstwach rolnych nie są już publicznie dostępne.
Rolnicy alarmowali, że po wdrożeniu nowych przepisów geoportal ujawnił znacznie więcej danych niż pierwotnie zakładano, między innymi łączną powierzchnię gospodarstw deklarowaną do płatności, realizowane ekoschematy oraz planowane zabiegi agrotechniczne. Samorząd rolniczy wskazywał, że taki zakres informacji może prowadzić do naruszenia zasad RODO, osłabienia pozycji negocjacyjnej rolników wobec podmiotów skupowych, a nawet zwiększać ryzyko przestępstw, takich jak kradzieże płodów rolnych czy niszczenie plantacji. Minister przyznał rację tym argumentom i polecił usunięcie z geoportalu danych dotyczących realizowanych ekoschematów oraz całkowitej powierzchni gospodarstw. W ciągu ostatnich siedmiu dni w Polsce potwierdzono ponad czterdzieści nowych ognisk afrykańskiego pomoru świń u dzików. Od początku roku liczba ognisk wzrosła już do stu czterdziestu sześciu. Nowe przypadki wykryto na terenie dziewięciu województw, a najwięcej było ich w lubelskim i kujawsko-pomorskim. Kontakt z wirusem potwierdzono łącznie u pięćdziesięciu siedmiu dzików. Zdecydowana większość przypadków dotyczyła zwierząt padłych. W przydomowym stadzie kur w gminie Barczewo pod Olsztynem potwierdzono ognisko rzekomego pomoru drobiu. W najbliższym czasie wprowadzone zostaną obostrzenia dla hodowców w tym regionie. Jak poinformowała powiatowa lekarz weterynarii w Olsztynie, próbki do badań pobrano po zgłoszeniu od lekarza weterynarii prowadzącego prywatną praktykę. Zgodnie z obowiązującymi przepisami wokół ogniska wyznaczone zostaną strefy zapowietrzona i zagrożona, w których prowadzone będą kontrole, hodowcy będą zobowiązani do utrzymywania ptaków w zamknięciu, a stado, w którym stwierdzono chorobę, zostanie wybite. Lekarze weterynarii apelują również o szczepienie zarówno dużych, jak i małych stad drobiu. Szczepienia mogą być podawane w wodzie lub w formie zakraplania oczu i są realizowane przez lekarzy weterynarii. To skuteczna forma ochrony stad oraz ograniczenia ryzyka rozprzestrzeniania się choroby. Warto pamiętać, że rzekomy pomór drobiu może także wywoływać u ludzi objawy takie jak zapalenie spojówek czy łzawienie oczu. Grypa ptaków w Niemczech osiągnęła bezprecedensową skalę. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku tylko w Dolnej Saksonii w ramach zwalczania choroby uśmiercono ponad milion siedemset tysięcy sztuk drobiu. To najwyższy wynik w historii tego kraju związkowego, który jest jednocześnie największym regionem produkcji drobiu w Niemczech. Hoduje się tam ponad sto milionów ptaków. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku w Dolnej Saksonii potwierdzono łącznie dziewięćdziesiąt jeden ognisk grypy ptaków na fermach drobiu, a kolejne dwa wykryto już na początku tego roku. Większość przypadków miała miejsce w okresie od października do świąt Bożego Narodzenia, szczególnie na obszarach o wysokim zagęszczeniu produkcji. Ptasia grypa zbiera również żniwo w Meklemburgii Pomorzu Przednim. W połowie stycznia w powiecie Rostock wykryto ognisko wirusa H pięć N jeden na fermie indyków liczącej około trzydziestu tysięcy ptaków, które zostały wybite po ustanowieniu stref kwarantanny. Kilka dni wcześniej w innym powiecie uśmiercono dwadzieścia trzy tysiące indyków. Służby weterynaryjne podkreślają, że drogi przeniknięcia wirusa na fermy nie zostały dotąd jednoznacznie ustalone, a sytuacja epidemiologiczna pozostaje bardzo dynamiczna.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku w Polsce z powodu grypy ptaków oraz rzekomego pomoru drobiu zlikwidowano łącznie ponad trzydzieści jeden i pół miliona sztuk drobiu. Jak poinformowało Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, hodowcom wypłacono z tego tytułu ponad miliard złotych odszkodowań. Na dwa tysiące dwudziesty szósty rok w budżecie resortu zabezpieczono podobną kwotę. W ramach zwalczania grypy ptaków w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zlikwidowano prawie dwadzieścia i pół miliona ptaków, a odszkodowania wypłacono za blisko dziewiętnaście milionów sztuk drobiu na łączną kwotę dziewięciuset trzydziestu sześciu milionów złotych. Z kolei z powodu rzekomego pomoru drobiu wybito ponad jedenaście milionów ptaków, a rekompensaty za niemal dziewięć i pół miliona sztuk wyniosły prawie dwieście osiem milionów złotych. Resort zastrzega, że dane te nie są jeszcze ostateczne. Ministerstwo przekazało również, że w tym roku na zwalczanie chorób zakaźnych zwierząt, monitoring, zadania inspekcji weterynaryjnej oraz działania zlecane przez Komisję Europejską zaplanowano łącznie miliard sto milionów złotych. Obecnie podstawą walki z grypą ptaków oraz rzekomego pomoru drobiu pozostają działania bioasekuracyjne, choć na terenie Unii Europejskiej dopuszczone są szczepionki przeciwko obu chorobom. Jesienią ubiegłego roku pojawiła się propozycja pilotażowego programu szczepień kurniosek przeciwko grypie ptaków. Zwolennicy wskazują, że choroba przestała mieć charakter sezonowy, a odporne stada oznaczają mniejsze straty finansowe i większą stabilność produkcji. Część producentów drobiu rzeźnego obawia się jednak, że wprowadzenie szczepień mogłoby skutkować ograniczeniami eksportu mięsa drobiowego. Na poziomie krajowym i unijnym trwa intensywna dyskusja nad możliwymi rozwiązaniami, a wykorzystanie szczepień jako elementu ochrony stad pozostaje kwestią otwartą i wymagającą dalszych analiz. Według najnowszego raportu Credit Agricole Bank Polska S A w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym dwudziestym szóstym światowa produkcja zbóż zwiększy się do dwóch miliardów czterystu dziesięciu milionów ton, co oznacza wzrost o sto milionów ton, czyli prawie cztery i pół procent w porównaniu z poprzednim sezonem. Wyższe zbiory dotyczą między innymi kukurydzy, wzrost o cztery i trzy dziesiąte procent, pszenicy, wzrost o cztery i sześć dziesiątych procent i jęczmienia, wzrost o prawie siedem procent. Największe wzrosty produkcji kukurydzy prognozuje się w Stanach Zjednoczonych, na Ukrainie, w Argentynie i w Meksyku, a pszenicy w Unii Europejskiej, Argentynie, Australii i Kanadzie. Światowa konsumpcja zbóż również rośnie o prawie dwa i pół procent. W sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym dwudziestym szóstym ma osiągnąć prawie dwa i cztery dziesiąte miliarda ton. Mimo zwiększonej dostępności zbóż, zapasy końcowe rosną jedynie nieznacznie, o niespełna pół procent, co powoduje spadek współczynnika zapasy spożycie do dwudziestu czterech i pół procent, nadal relatywnie niskiego poziomu w ujęciu historycznym. Eksperci podkreślają, że w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym dwudziestym szóstym duża dostępność zbóż ogranicza przestrzeń do wzrostu cen. Odbicie cen może pojawić się dopiero w kolejnym sezonie, gdy spadnie dynamika produkcji. W Polsce prognozowane ceny pszenicy i kukurydzy na koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wyniosą odpowiednio około osiemset i osiemset pięćdziesiąt złotych za tonę przy założeniu utrzymania dobrych krajowych zbiorów.
Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa kontynuuje wypłaty środków w ramach kampanii dopłat bezpośrednich i obszarowych za rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Do tej pory na konta beneficjentów trafiło niespełna czternaście i pół miliarda złotych. Po etapie zaliczek rozpoczęto przekazywanie płatności końcowych. Zgodnie z przepisami proces ten może trwać do końca czerwca, ale agencja podejmuje wszelkie działania, by maksymalnie przyspieszyć płatności funduszy dla rolników. Do dwudziestego trzeciego stycznia ubiegający się o dopłaty otrzymali ponad dwanaście miliardów złotych w ramach płatności bezpośrednich, natomiast z tytułu płatności obszarowych, między innymi O N W, rolno-środowiskowo-klimatycznych, ekologicznych, arimr przekazała niespełna dwa i pół miliarda złotych. W sumie w ramach tegorocznej kampanii rolnicy otrzymają około dziewiętnaście i dwóch dziesiątych miliarda złotych. Na początku lutego rolnicy, którzy hodują określone gatunki zwierząt i ubezpieczyli je od ryzyka wystąpienia co najmniej jednej z kilkudziesięciu chorób zakaźnych, będą mogli się ubiegać o refundację części opłaconej składki. Pomoc skierowana jest do hodowców bydła, świń, owiec, kóz, koni lub drobiu. Powinni oni dysponować nieruchomością, na terenie której utrzymywane są te zwierzęta i mieć je ubezpieczone nie wcześniej niż od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na wypadek co najmniej jednej z kilkudziesięciu chorób zakaźnych. Wsparcie ma formę refundacji siedemdziesięciu procent opłaconej składki, jeżeli z umowy ubezpieczenia wynika, że wypłata odszkodowania nastąpi w przypadku wystąpienia ponad dwudziestu procent strat. Istotna jest również minimalna liczba ubezpieczonych zwierząt: tysiąc sztuk rzeźnych kurcząt, gęsi, kaczek, perlic, indyków lub drobiu mięsnego, czternaście sztuk świń oraz cztery sztuki bydła, owiec, kóz lub koni. Wnioski o przyznanie tej pomocy będą przyjmowane po raz trzeci. W ramach dwóch poprzednich naborów do hodowców zwierząt trafiło blisko jedenaście i pół miliona złotych. Wnioski będą przyjmowane za pośrednictwem platformy usług elektronicznych arimr. Od połowy marca każdy, kto posiada choćby jeden ul, będzie musiał zgłosić to do powiatowego lekarza weterynarii. Uzasadnieniem zmian w krajowych przepisach jest unijne rozporządzenie, tak zwane prawo o zdrowiu zwierząt, walka ze zgnilcem amerykańskim oraz potrzeba sporządzenia mapy wszystkich pasiek w razie epidemii. Zmiany w prawie obejmą wszystkich pszczelarzy bez wyjątku, w tym hobbystów, działkowców i właścicieli jednego ula w ogrodzie. Projekt rozporządzenia przewiduje, że każda pasieka musi być zarejestrowana. Tym samym pszczoły zostały formalnie uznane za zwierzęta gospodarskie, niezależnie od celu ich utrzymywania. Pszczelarze dotychczas zakładali, że pasieki hobbystyczne nie podlegają żadnym obowiązkom rejestracyjnym, jeśli pozyskiwany miód nie trafiał na rynek. Zgodnie z projektem nowego rozporządzenia każdy pszczelarz czy posiadacz pszczół będzie zobowiązany zarejestrować miejsce utrzymywania pszczół, przekazać dane do powiatowego lekarza weterynarii, aktualizować dane w razie zmian oraz zgłaszać wszystkie lokalizacje, w których utrzymywane są pszczoły. Nowe przepisy będą oznaczać formalny koniec wszelkich luk interpretacyjnych i obejmą również tych wszystkich, którzy dotąd nie rejestrowali pasiek. Rejestracja ma odbywać się bez opłat i bez dodatkowych kontroli.
Tylko do trzydziestego pierwszego stycznia koła gospodyń wiejskich, które w ubiegłorocznym naborze otrzymały pomoc finansową, powinny rozliczyć się w formie sprawozdania z uzyskanego wsparcia. Dokumenty przyjmują biura powiatowe arimr. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku wnioski o wsparcie na działalność statutową złożyło ponad osiemnaście tysięcy kół gospodyń wiejskich, które otrzymały sto pięćdziesiąt trzy i pół miliona złotych. Zrzeszone gospodynie wiejskie mogły przeznaczyć otrzymane fundusze na aktywność społeczno-wychowawczą i oświatowo-kulturalną w lokalnych środowiskach oraz działalność na rzecz wszechstronnego rozwoju obszarów wiejskich. Ważnymi celami, na które można było spożytkować pieniądze, są także rozwój przedsiębiorczości kobiet, inicjowanie działań na rzecz poprawy warunków ich życia i pracy na wsi, czy propagowanie kultury ludowej. Pieniądze otrzymane z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa trzeba było wydać najpóźniej do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, natomiast do końca stycznia trzeba się rozliczyć z wydanych środków poprzez złożenie sprawozdania. Brak dopełnienia tego obowiązku może skutkować koniecznością zwrotu całej kwoty przyznanej pomocy. Dokumenty przyjmują biura powiatowe arimr, można je składać w formie papierowej, bezpośrednio w placówkach agencji lub za pośrednictwem poczty, albo elektronicznej przez platformę ePUAP lub przy użyciu usługi mObywatel. Kolejny senny tydzień w skupach. Dość powiedzieć, że zmiany średnich krajowych wszystkich zbóż zamknęły się w przedziale od minus dwóch do plus trzech złotych. Niewielkie ruchy cenowe również w skupach zwierzęcych. Tylko w czterech województwach zmieniły się w ostatnim tygodniu widełki cenowe na mapie pszenicy konsumpcyjnej. Trzykrotnie zmiany miały ujemny charakter. Wśród nich była obniżka maksymalnej ceny dla Polski o dwadzieścia złotych, cena minimalna bez zmian, a średnia krajowa straciła dwa złote. Dokładnie taka sama jak tydzień temu jest średnia krajowa cena oferowana w skupach za tonę pszenicy paszowej. W ostatnich dniach zmiany widełek cenowych w połowie województw rozłożyły się porówno. Ze skrajnych cen dla Polski zmieniła się tylko maksymalna, która straciła dziesięć złotych. Taka sama sytuacja, jeśli chodzi o skrajne ceny dla Polski w przypadku pszenżyta. Tu również maksymalna straciła dziesięć złotych, a minimalna nie zmieniła wartości. W trzech województwach na minus zmieniły się widełki cenowe, a tylko w jednym na plus. Średnia krajowa straciła w ostatnich dniach dwa złote. trzy złote dopisaliśmy w porównaniu z ostatnim notowaniem do średniej krajowej ceny żyta konsumpcyjnego i była to największa zmiana wśród zbóż w tym tygodniu. Zmiany widełek cenowych porówno na plus i minus w sześciu województwach, bez zmian wartości skrajnych cen dla Polski. Zmieniły się obie skrajne ceny dla Polski oferowane za toną jęczmienia. Obie zyskały w ostatnich siedmiu dniach po dziesięć złotych. Minimalne zmiany widełek cenowych na plus w czterech województwach, ale nie wpłynęły one na zmianę średniej krajowej, która jest identyczna jak tydzień temu.
Symboliczną złotówkę dopisaliśmy do średniej krajowej ceny kukurydzy suchej. W pięciu województwach zmieniliśmy widełki cenowe i w czterech przypadkach były to zmiany na plus. Wśród nich była korekta maksymalnej ceny dla Polski, która zyskała dziesięć złotych, bez zmian jeśli chodzi o wartość ceny minimalnej. Taka sama jak tydzień temu jest minimalna cena dla Polski na mapie rzepaku, ale cena maksymalna jest wyższa o pięćdziesiąt złotych. Wśród siedmiu zmian widełek cenowych aż sześć miało dodatni charakter. W efekcie średnia krajowa podniosła się o dziewięć złotych, wciąż jest niższa od poziomu dwóch tysięcy złotych i niższa niż miesiąc temu. Wciąż na dwucyfrowym minusie pozostaje wartość trendu miesięcznego średniej krajowej ceny kilograma żywca wieprzowego. Od ostatniego notowania zyskała ona dziesięć groszy. Zmiany widełek cenowych w siedmiu miejscach, w tym sześć razy na plus, ale jedyna negatywna dotyczyła minimalnej dla Polski, która straciła kolejne dziesięć groszy. Dokładnie taką samą wartość odpisaliśmy w ostatnim tygodniu od średniej krajowej ceny oferowanej za kilogram żywca wołowego. Ostatnie dni to zaledwie dwie zmiany widełek cenowych, obie na minus. Takie same jak przed tygodniem są skrajne ceny dla Polski, trend miesięczny na niewielkim plusie.